Najbardziej uradowany szkoleniowiec tutaj w sali, Krzysztof Chmielarz, Ostrovia. Spodziewał się pan po przegranej w pierwszej rundzie tutaj zwycięstwa i to dosyć spokojnego w końcówce.
No, czy spokojnego, no wynik na to nie wskazuje, te, tak, przebieg meczu też na to nie wskazywał, bo wiele zmian prowadzenia, remisów. Znaczy my przyjechaliśmy bić się tak naprawdę o, o wszystko, bo, bo zajmujemy ostatnie miejsce w, w tabeli i walczymy o cel, jakim jest utrzymanie i przyjechaliśmy tu zwyciężyć. Z tym zwycięstwem wyjeżdżamy, z tego się cieszymy. Ta liga jest taka, że każdy z każdym może wygrać i ten mecz to potwierdza, inne mecze to potwierdzają, także jak ktoś chce emocji, niech chodzi na pierwszą ligę kobiet.
Teraz już pan może powiedzieć, jaką taktykę ustawił pan zespół na tą ostatnią kwartę, bo wszystko na styk było, nie?
No, podjęliśmy ryzyko, bo, bo postawiliśmy obronę strefową, gdzie rzadko to, to stosujemy. No, zespół z Poznania również tam dysponował zawodniczkami, które potrafią tą strefę roz, rozbić rzutami. Ryzyko się jakby no opłaciło, bo jest cel, jakim jest zwycięstwo. Mamy oczywiście mankamenty do poprawy, bo, bo to my w pierwszej połowie trochę my źle graliśmy, mieliśmy pretensje no, no, do, do sędziów o te faule. W drugiej połowie poprawiliśmy to, obronę trochę zacieśniliśmy. Ta strefa okazała się skuteczna i no, wyjeżdżamy, może będziemy częściej ją stosować.
Panie że jakby miał pan postawić po meczu piwo, której koszykarce by pan postawił szczególnie?
Wszystkim, <laughs> oczywiście tym pełnoletnim, bo, bo te, także mam młode, młode dziewczyny. Pozdrawiam Olgę, która ma dzisiaj siedemnaste urodziny, także jeszcze będzie musiała rok poczekać za tym przysłowiowym piwem. No, naprawdę nie, nie jestem w stanie wyróżnić, bo każda dziewczyna przyczyniła się do końcowego sukcesu, nawet te, które mniej grały, chociaż powalczyły ty, tymi pięcioma faulami. Nie jestem w stanie odpowiedzieć.
Ale w drodze powrotnej zatrzymacie się gdzieś na, tak, na kawę na przykład.
Każda po trochu. Myślę, że tak, że, że jakiś ciepły posiłek z, z jakimś zimnym napojem na zdrowie Olgi i na to zwycięstwo zespołu. Dziękuję.
Krzysztof Chmielarz, szkoleniowiec Ostrovii.
Dzięki.